Witam. Dziś chciałbym zaprezentować zasady działania kalendarza rezerwacji, który można wykorzystywać w Państwa firmie. Otóż kalendarz taki pozwala na umówienie się na konkretną wizytę. Bezpośrednio możemy, idąc tutaj przykładem, wybrać na początku usługę. Widzimy tutaj konsultację, konsultację zdalną online, czy też pierwsze bezpłatne spotkanie. Każdą z tych rzeczy konfigurujemy w panelu administratora. Samodzielnie określamy nazwy usługi, samodzielnie określamy ich koszt i czas trwania. Mogą być oczywiście one w formie online, bądź też bezpłatne. Wybierzmy sobie konsultację standardową za 150 zł 30 minut. W tym momencie mamy do wyboru termin spotkania. Określamy, który dzień chcemy wybrać. Przełączamy sobie na styczeń, wybieramy 7 i klikamy Pokaż dostępne godziny. Widzimy niemalże cały dzień możliwych godzin do spotkania. Godziny te zostały wcześniej ustalone w panelu administracyjnym. To też oczywiście pokażę w późniejszym etapie. Wybieramy godzinę 9. Następnie, gdy wybraliśmy już godzinę, należy uzupełnić dane kontaktowe. Imię, nazwisko, kontakt i telefon, czyli wszystkie rzeczy, które są potrzebne do właściwej rezerwacji. Klikamy Kontynuuj. W tym momencie widzimy podsumowanie przed płatnością, czy też przed ogólnie wyborem rezerwacji. Usługa, konsultacja, cena 150, czas trwania, określona data, godzina, klient, adres e-mail oraz numer telefonu. I w tym momencie poniżej widzimy metody płatności. Przelew tradycyjny albo przelewy 24, czyli tak zwana szybka płatność online, gdzie możemy zapłacić bezpośrednio, na przykład blikiem. Konfiguracja tych metod płatności jest zależna od administratora. Może być tutaj opcja płatność na miejscu. Opcje przelewu 24 mogą być zupełnie wyłączone, albo w drugą stronę. Płatność może odbywać się tylko i wyłącznie w formie online. Na ten moment wybieram sobie przelew tradycyjny. Klikam potwierdź rezerwację. I mamy tutaj informację, że rezerwacja została zapisana w systemie. Oczywiście to jest wybrany przelew tradycyjny, czyli właściciel, administrator musi sprawdzić, czy faktycznie taki przelew dotarł, ale gdybyśmy mieli płatność online przelewami 24, wtedy też trafilibyśmy na podobny komunikat, tylko że po prostu tutaj już nie wymagana byłaby płatność, bo ona się odbyła. Mamy podsumowanie, możemy sobie zobaczyć lokalizację na mapie Google tego miejsca, gdzie chcemy się umówić i w przypadku sposobu płatności z góry, płatności przelewem, widzimy tutaj informację, gdzie mamy zapłacić i w jaki sposób, z jakim tytułem przelewu. Wszystko oczywiście jest w pełni konfigurowalne.
Kiedy użytkownik złoży rezerwację, trafia ona w postaci przypomnienia, w postaci takiej adnotacji do niego bezpośrednio na adres mailowy i tutaj w tym momencie widać na screenie, jak wygląda taka przykładowa wiadomość. Można dodać sobie do kalendarza Google taką rezerwację albo ją po prostu anulować. I jeżeli chodzi o użytkownika, to jest całość, czyli użytkownik w bardzo łatwy sposób może sobie tutaj tym kalendarzem zarządzać. A jeżeli chodzi o administratora, on zaś widzi zupełnie inny podgląd. Ja go pokażę. Wybiera sobie opcję kalendarz. Specjalny link oczywiście zawsze może być zupełnie inny dla danego administratora. Ma swój login oraz hasło. Tutaj można sobie na demo login, demo hasło przetestować ten system. I widzi widok rezerwacji, w którym można bezpośrednio zobaczyć, kiedy i co było rezerwowane, w jakie dni mamy nieczynne, czy kiedy wzięliśmy urlop. Jeżeli klikniemy sobie jakąś przykładową rezerwację, na przykład na styczeń, to zobaczymy tak, wizyta stacjonarna, konsultacja i wszystko to, co wpisaliśmy, znajduje się tutaj. Możemy tą wizytę oczywiście anulować, potwierdzić, możemy zmienić status płatności, możemy zmienić też metodę płatności. Możemy również wysłać wiadomość mailową do klienta, jeżeli chcielibyśmy się z jakiegoś powodu z nim bezpośrednio się z nim skontaktować. Więc tutaj widzimy ten najważniejszy widok, wszystko tutaj, co się dzieje. Widzimy w usługach, iż możemy je konfigurować tak, jak mówiłem już wcześniej. Możemy je usuwać, edytować, dodawać też zupełnie nowe i określać, ile mają trwać i czy są to usługi online i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie również określić harmonogram, czyli w jakie dni jest tutaj aktywny kalendarz rezerwacji, co ile minut tworzyć tak zwany przedział spotkań. Możemy sobie tych przedziałów dodawać kilka, określać bezpośrednio, jakie to są konkretne godziny, tak? Także wszystko jest tu konfigurowalne, wszystko można tutaj zrobić i jak i zaznaczyć nieobecności, w których planujemy sobie urlop i po prostu nie będzie takiej możliwości, żeby tego dnia przyjąć klientów, pacjentów i tak dalej. Sam kalendarz oczywiście może działać zarówno na istniejącej stronie internetowej lub może być też kalendarzem, który będzie działał jako samodzielna strona internetowa pod określoną domeną. To jest zupełnie dowolne, czyli albo dopasuje się do tego, co już Państwo posiadają, albo będzie czymś zupełnie nowym pod jakimś zupełnie nowym linkiem. Kalendarz jest nieustannie rozwijany i każdego dnia dochodzą do niego nowe funkcje. Dziękuję bardzo i zachęcam do przetestowania go.